Wielkie kolędowanie z Polsatem na Skałce. Nie zabrakło łez wzruszenia. Wigilijny koncert w krakowskiej Skałce przyciągnął całą plejadę polskich artystów, którzy wykonali najpiękniejsze kolędy przy współpracy z Grott Orkiestrą. Wielkie gwiazdy polskiej muzyki zapewniły widzom Polsatu spędzenie świątecznego wieczoru w magicznej atmosferze. Oto zdjęcia z tego wyjątkowego wydarzenia. Wigilijny koncert w krakowskiej Skałce przyciągnął całą plejadę polskich artystów, którzy wykonali najpiękniejsze kolędy przy współpracy z Grott Orkiestrą. Wielkie gwiazdy polskiej muzyki zapewniły widzom Polsatu spędzenie świątecznego wieczoru w magicznej atmosferze. Oto zdjęcia z tego wyjątkowego wydarzenia. Kolędowanie z Polsatem. Najpiękniejsze świętowanie z Rodowicz, Górniak, Żugaj, Hyży i Lato. Kolendy i pastorałki przy akompaniamencie Grott Orkiestry zaśpiewali Edyta Górniak, Maryla Rodowicz, Majka Jeżowska, Julia Żugaj, Beata Rybotycka, Grzegorz Hyży, Jacek Wójcicki, Krzysztof Cugowski, Piotr Cugowski, Filip Lato, Wiktor Waligóra i zespół Enej. Na koncert złożyły się najpiękniejsze, najbardziej lubiane polskie kolendy, te tradycyjne i te skomponowane całkiem niedawno. Kolędowanie z Polsatem połączyło kilka pokoleń muzyków. W świątecznym repertuarze wspaniale odnaleźli się zarówno najmłodsi Julia Żugaj czy Wiktor Waligóra, jak i Edyta Górniak, Maryla Rodowicz czy Krzysztof i Piotr Cugowscy, a także kolędnicy i chóry. Wielkie kolędowanie z Polsatem na Skałce. Nie zabrakło łez wzruszenia. W każdej z kolęd wybrzmiały tak ogromne emocje, że publiczność chwilami nie była w stanie powstrzymać łez wzruszenia. Tak było, podczas gdy związana z krakowską piwnicą pod Baranami Beata Rybotycka śpiewała kolendy dla nieobecnych, skomponowaną przez Zbigniewa Preisnera, również krakowianina. W wigilijny wieczór widzowie telewizji Polsat usłyszeli najpiękniejsze kolendy, m.in. Cichą noc, Mizerną cichą, W żłobie leży, Gdy śliczna panna, Skrzypi wóz, Nie było miejsca dla ciebie. Pastorałkę o Trzech Królach, Karpia Świątecznego, Pastorałkę krakowską, Wśród nocnej ciszy, Pójdźmy wszyscy do stajenki, Bracia patrzcie jeno, a wczoraj z wieczora. Kolędowanie z Polsatem to punkt obowiązkowy w czasie Wigilii.
Co roku kolędowanie z Polsatem jest obowiązkowym punktem Wigilii w milionach polskich domów. Ale tak rodzinnego, przepełnionego emocjami koncertu nie było dawno. Kraków kocha artystów z wzajemnością, więc wspaniali wykonawcy, których zaprosiliśmy do wspólnego śpiewania, włożyli w każdą z piosenek całe swoje serce i talent. Dawno nie mieliśmy też tak entuzjastycznej publiczności, która kolędowała razem z artystami, klaskała i wzruszała się do łez. Jestem pewna, że tę magię i jedyną w swoim rodzaju krakowską atmosferę poczują także widzowie w wigilijny wieczór w Polsacie, powiedziała Nina Terentiew, członkini Rady Nadzorczej Polsatu, która od lat zajmuje się wielkim kolędowaniem. Wielkie kolędowanie z Polsatem na Skałce w Krakowie było zwieńczeniem całego dnia z kolędami. Polsat przypomniał również fragmenty najpiękniejszych koncertów kolęd z ostatnich lat z Warszawy i Krakowa.